Zaczynajmy!
Frytko, jesteś świetna, cokolwiek robisz, wiesz.
Jest tu mamcia!
Jest tu babcio!
Pyrek i Niko też! <laughs> Frytka i kartofelcia! Frytka i kartofelcia! Frytka i kartofelcia! Mopsiko całuski! <laughs>
Jesteś tego pewna?
Mhm.
Naprawdę chcesz iść do Nika zupełnie sama, Fryteczko?
<laughs> Tak, oczywiście! Z tobą, kartofelciu. <laughs>
Mopso przytulas?
O, tak, oczywiście, mamciu.
O!
A teraz czas na moją pierwszą samodzielną wizytę u Nika. Pora już iść.
Wiem. Baw się dobrze.
Do zobaczenia, mamo. Pa, pa, boba się w brzuchu.
Bobas w brzuszku mówi pa. Uważaj na siebie.
Kartofelciu, jesteś gotowa na pierwszą wizytę? Tak całkiem bez mamy i taty? Ty też będziesz się dobrze bawić, kartofelciu. Wskakuj do kieszeni!
Mamo, Frytka już przyszła, już jest! Wesołe cześć!
Wesołe cześć, Niko!
Zapraszamy, Frytko. Bardzo się cieszymy z twojej pierwszej samodzielnej wizyty. To będzie udany dzień.
Na pewno! <laughs>
Baw się dobrze!
Dobrze, mamo! O, rany! Niko, twój dom bardzo się różni od tego, w którym ja mieszkam.
Chodź, pokażę ci mój pokój. Moje zabawki czekają, żeby się nimi pobawić.
Bawcie się dobrze, dzieciaczki.
<laughs> Kartofelciu, masz nowego przyjaciela. To jest Body.
Chodź, Frytko, musimy wybrać zabawę. <laughs> Brawo, Fryteczko.
Te schody są większe niż schody dla mopsów w moim domu. <laughs>
Chodź tu.
O rany! Piękna bambusowa sypialnia.
Dziękuję. Pandy uwielbiają bambus. Może poczęstujesz się liściem?
Nie, dzięki. Idę do ciebie, Niko. <laughs>
W co chcesz się bawić? Wybieraj.
O, jesteś śmiesznym maluszkiem, Body.
Kartofelciu! Chcesz się teraz pobawić z Bodim? Dobrze. Hej, Niko! To znaczy ja chciałabym się pobawić na dole z małym Bodim.
Ale wszystkie zabawki są tutaj.
No wiem, ale już niedługo będę starszą siostrą i chcę spróbować, jak to jest się bawić z Bobasem.
Body nie umie się jeszcze bawić. Jest za mały. On tylko potrafi malować łapkami i robić bałagan.
Znaczy ja lubię malować łapkami. Niko, proszę, możemy pomalować z Bodim? Użyjemy twoich farb i razem się ubrudzimy.
Fantastycznie! Idziemy!
Pokażę ci, jak to się robi, maluchu. Świetnie, Body, bardzo ładnie. <laughs>
Frytko, będziesz świetną starszą siostrą. <laughs>
No dobrze, sprawdźmy, jak się bawicie.
Chowaj się szybko.
No proszę, jakie piękne prace.
Dziękujemy, mamo.
Dziękuję, Amando. Body jest w tym dobry. Body teraz spróbujemy z zieloną farbą.
<laughs> A co to? Szmaciana kuleczka? Jej też możemy użyć do malowania.
O nie! Nie możecie! Nie, to jest...
To przytulanka Frytki, mamo. Mówiłem ci już, że Frytka nie rusza się nigdzie bez kartofelci.
No tak, teraz sobie przypominam. <laughs> Zapomniałam.
Muszę umyć łapki, mamo.
Umyj je tutaj. A teraz umyjemy Bodiego.
Szybciutko.
Frytko, w co chcesz się teraz bawić?
Chciałabym pobawić się na dworze. Możemy pobawić się w chowanego?
Tak, oczywiście.
Tak! 8, 9, 10. Uwaga, Niko, zaraz cię znajdę! Ja wiem, gdzie najlepiej się tu schować. A Niko na pewno schował się tu!
Może za donicą? Na pewno tam jest. Ha! Pomóc ci? Cześć! Cześć, Śmieszko! Gdy tak sobie skaczę na trampolinie, wszystko mogę zobaczyć. Dobrze, dzięki. <laughs> Ale wydaje mi się, że wiem, gdzie jest Niko. Gdzie? Tutaj! Znalazłam cię! Umiecie się w to bawić.
Śmieszko! Obiad gotowy!
Muszę już iść. Do zobaczenia.
Pa, pa!
<laughs> Pa, Śmieszko!
Teraz ty się chowasz, Frytko. 1, 2, 3, 4,
Cii, kartofelciu, bo Niko cię usłyszy.
5, 6, 7, 8, 9, 10. Zaraz cię znajdę, Frytko. Znalazłem cię, Frytko, ale świetna kryjówka.
O. Dzięki, Niko.
Niko, Frytko, obiad! Zapiekanka bambusowa. Niko ją uwielbia. Zrobiłam ją specjalnie dla ciebie, Frytko.
Co jest, Frytko? Chyba lubisz zapiekankę bambusową, prawda?
Ja nigdy jej nie próbowałam. Spróbuję kawałeczek. Dziękuję. Jest naprawdę przepyszna!
<laughs> Zdaje się, Frytko, że masz nowego przyjaciela.
Tak, a Body też poznał dziś wyjątkowego nowego przyjaciela.
Frytko, to pewnie twoja mama.
Ojej.
Ale już teraz...
Tak, ale słuchajcie, następnym razem Frytka może zostać dłużej, ha, może nawet na noc.
Tak, bardzo chętnie.
Tak!
<laughs> Czy zanim pójdę, mogłybyśmy, to znaczy mogłabym dostać jeszcze trochę zapiekanki bambusowej? Jest pyszna! Świetnie się dziś bawiłam u Nico i małego Body i uwielbiam bambusową zapiekankę. Mniam, mniam.
<laughs> Nasza Frytka dorasta i poznaje nowe rzeczy.
<laughs> Faktycznie. O, a jutro, kochanie, twoja nowa opiekunka położy cię spać.
Tak jest. Roxy przyjdzie posiedzieć z tobą i Pyrkiem.
Tak!
I ponieważ nie będzie nas jutro, gdy będziesz zasypiać, naszą piosenkę na dobranoc zaśpiewamy ci razem już dziś. <laughs>
Przykryj się, późno już, pieski idą spać. Przykryj się, późno już, pieski idą spać. Mopsik lula luli laj, chrapu chrapie znów. Mopsik lula luli laj, chrapu chrapie znów.
Zapiekanka bambusowa. Ukryj się, kartofelciu, potrzebny mi przytulas. Tato, kiedy z mamą wychodzicie z domu?
Już niedługo, Fryteczko. Wyjdziemy z mamą, gdy tylko pojawi się Roxy, żeby was dopilnować. Widzisz ją już?
Nie.
Tato, pomożesz mi z tym zadaniem z matematyki? Jest bardzo trudne.
A, spójrzmy na to, Pyrku.
Zobacz, kartofelciu. Roxy przyjdzie do nas ze swojego domu. Jeszcze nigdy z nami nie zostawała.
Juhu! I jak wam się podobam moje mopsy?
Jej! Ta kokarda się błyszczy, mamo.
Tak jak moja muszka.
Jesteśmy dobraną, błyszczącą parą, mój mopso przytulasie.
Czy Roxy będzie wiedzieć, jak położyć mnie spać?
Oczywiście, że tak, mój skarbie. Roxy opiekowała się już wieloma dziećmi w naszym mieście i doskonale wie, co robić.
A jeśli nie będę mogła zasnąć?
Roxy ci pomoże. Na pewno dokładnie tak jak... O! O, dziękuję, Fryteczko. Czy to nie piękne kolczyki, moje ulubione?
No właśnie, moja kołysanka. Chcę, żeby było tak jak zawsze, mamo. Z piosenką na dobranoc.
I tak będzie. Roxy ci zaśpiewa.
Ale nie zrobi tego tak jak ty.
Nie, nie tak samo, ale na pewno pomoże ci to zasnąć. Gotowe. Nie przejmuj się, Fryteczko, na pewno zaśniesz. Gdy wrócę, przyjdę do ciebie do pokoju dać ci mopsikowego przytulasa i całusa, tak jak zwykle.
O, to pewnie Roxy, w samą porę.
Ha, witaj, Roxy!
Cześć! Jak się macie? Cześć, Frytko!
Cześć!
O, o!
O, przepraszam.
O, to nasza taksówka. Gdzie moja marynarka?
O, gdzie moja torebka?
Uwielbiałam moje opiekunki, gdy byłam mała. Teraz sama nią jestem. Fajowo!
Dobrze, niech nie kładą się spać zbyt późno. Numery telefonów są w kuchni, są tam też smaczne przekąski, częstujcie się. Czy chcesz o coś zapytać?
Cześć wszystkim!
Narka! Pa, mamo, pa, tato!
Dobrej zabawy! No to zaczynamy. Roxy, opiekunka nosorożec, jest na miejscu! Co tam trzymasz w łapce, Frytko?
To moja przytulanka kartofelcia. Uwielbiam ją.
O, twoja przytulanka jest bardzo śliczna.
Cześć, Roxy!
Cześć, Pyrek!
Idę skończyć pracę domową.
Dobrze, doskonały pomysł! Lubię odrabiać lekcje. Patrz, przyniosłam też swoje. Zrobię je, gdy pójdziecie spać.
Jej.
<laughs> Ale to potem. Teraz, Frytko, co zwykle robisz, zanim pójdziesz spać?
Dobry pomysł, kartofelciu. Zwykle gram na pianinie.
Tak! Uwielbiam muzykę! Zagraj coś dla mnie, Frytko! O, bardzo ładnie!
Nauczyła mnie tego kakadu Corella, moja pani od muzyki.
No niemożliwe! Corella mnie też uczyła. Zagrać ci coś?
Pewnie!
Och! Pianinko dla mopsów jest dla mnie troszkę za małe. To będzie brzmiało trochę inaczej.
Tu, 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 tu. Popatrz na mnie!
Nosorostycznie! Tada!
Czy twoja mama wspominała coś o przekąskach? No, Sorożo, mocno czeko, puccino!
<laughs> Tego jeszcze nigdy nie próbowałam.
Pianki?
Uuu, bardzo ładnie proszę.
A, zrobię sztuczkę! Tadam! Spróbuj!
Roxy jest wspaniała.
Czekolada wypita, lekcja pianina udana.
Mhm.
Gotowa na jutro do szkoły?
Mhm.
Pora do łóżka! Jej!
Ech. Huh? Chodź już, idziemy za Roxy.
Chodź już, Frytko!
Idę! Roxy, to jest mój pokój.
W rozmiarze dla mopsów! O, kto to jest?
O, to oranżowy króliczek, ma śliczny pomarańczowy nos.
O, jesteś śliczny, oranżowy króliczku.
<laughs> O, całkiem o tobie zapomniałam, oranżowy króliczku. Teraz przytulę się do kartofelciu?
To tutaj trzymasz swoje książki? Uwielbiam książki!
Uwielbiam książki!
<laughs> Ja też!
<laughs> Ja też!
<laughs> Ej, tę książkę znam! Świetna! <laughs>
Kartofelciu? Tu jesteś. Huh? Co to? O.
Co się stało?
To list. Od mojego nauczyciela. Zapomniałam go dać mojej mamie i tacie. A pan Wiercik mówił nam, że to bardzo ważne. Dzięki, kartofelciu.
To przypomnienie, nic takiego. O szkolnym przedstawieniu. O! To jutro!
No tak! Zapomniałam! Mam się przebrać za pirata! O nie! Jak mogłam zapomnieć o kostiumie?
O rany.
A mamy tu nie ma. Ona by wiedziała, co zrobić.
Cóż, nie wiem, co zrobiłaby twoja mama, ale wiem, co ja zrobię. Też chodziłam do tęczowej szkoły. Też miałam przedstawienia.
O piratach?
Nie, ale potrafię ci pomóc. Tu nie ma nic pirackiego. To same coś zrobimy. Chodź!
Chodź, kartofelciu.
Nie mam pirackiego kapelusza.
O, ale za to jest kowbojski. Icha!
Icha!
Chwileczkę!
Juhu! <laughs>
Jahor!
O, co tu jeszcze mamy?
Jestem kapitan Frytka!
Może to się przyda?
Ahoj, piracie kartofelciu! Juhar!
<laughs> Najprawdziwszy pirat!
Dziękuję ci.
W liście jest napisane, że masz też coś powiedzieć. Poćwiczmy!
Coś powiedzieć?
Joho! Zakopałem skarb pod starą palmą! Teraz ty!
Jahar! Zakopałem skarb pod starą...
Starą! Starą palmą! Jeszcze raz! <clears throat>
Joho! Zakopałem skarb pod starą palmą!
Jahar! Zakopałem skarb pod starą palmą!
Doskonale, kapitanie Frytko! Teraz ty i ja, twój stary druh, płyniemy razem, by wyszczotkować zęby!
Ha?
To znaczy, pora umyć zęby przed snem.
O! <laughs> Kartofelcia piratem!
Bardzo proszę, puchaty mopsik z milusią kartofelcią i oranżowym królikiem.
Przepaska pomoże mi zasnąć. Zamknę tylko jedno oko. Zobacz!
<laughs> Dobrze, że przypomniałaś sobie o notatce ze szkoły. Dobra robota.
Dzięki, Roxy.
Dobranoc.
Dzięki, że przypomniałaś mi o przedstawieniu. Moja piosenka na dobranoc.
Wszystko w porządku, Frytko?
Musisz mi zaśpiewać piosenkę na dobranoc.
O, dobrze. Jakie są słowa?
Przykryj się, późno już, pieski idą spać.
Chyba znam tę piosenkę. Śpiewaj dalej.
Przykryj się, późno już, pieski idą spać.
Mopsik lula luli laj, chrapu chrapie znów. Mopsik lula luli laj, chrapu chrapie znów.
Słodkich snów, moja fryteczko.
DHX.